Kolejny dzień naszego rozważania słowa i krótkie, krótki filmik. Wtorek, dziewiętnastego lipca szesnastego tygodnia zwykłego. Dzisiaj odczytujemy Ewangelię Mateusza dwanaście od czterdziestu sześciu do pięćdziesięciu. Prawdziwa rodzina Jezusa. Dotyka mnie szczególnie fragment, gdy Jezus przemawiał do tłumów, oto jego matka i bracia stanęli na dworze i chcieli z nim rozmawiać. I później ostatnie zdanie. Kto pełni wolę Ojca mojego, który jest w niebie, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Nie wystarczy z Jezusem rozmawiać, by być w Jego rodzinie, by pretendować do miana Jego brata czy siostry, matki, oj-, matki. Trzeba wypełniać wolę, Jego wolę, czyli zastanawiać się też, jak wprowadzić konkretne na przykład zdanie z Ewangelii, ze słowa w moje życie. I pytanie konkretne, ile czasu poświęcam na rozmowę z Jezusem, by po prostu pomodlić się, i może czasami nic z tego nie wynika. A ile czasu poświęcam na taką modlitwę głęboką, z której wynika yy, pytanie, co chcę zaczerpnąć i zastosować w swoim życiu z tego słowa, które od Jezusa słyszę, z tej właśnie rozmowy. Można rozmawiać dla samej rozmowy, ale można rozmawiać, by ta rozmowa przynosiła jakiś konkret. Jaki konkret do swojego życia zaczerpniesz z dzisiejszej rozmowy z Jezusem? Modlitwa na dziś brzmi: Duchu Święty, pomóż mi z moich modlitw i spotkań z Jezusem zaczerpnąć konkrety do mojego życia. Dobrego, błogosławionego dnia.